Koszykarska Ślęza Wrocław wzmacnia skład przed nowym sezonem. Klub pozyskał zawodniczki, które mają pomóc w walce o najwyższe lokaty w pierwszej lidze.
Agnieszka Kret, wrocławianka, wróciła do Wrocławia. Dzisiaj po raz pierwszy na treningu jest Kinga Bandyk. I blisko naszego klubu, myślę, że już mogę zdradzić, jest Monika Jasnowska.
Rewolucji w zespole jednak nie będzie. Sztab szkoleniowy zadecydował o pozostawieniu najlepszych zawodniczek z ubiegłego sezonu. O tym, że rugby to sport nie tylko dla mężczyzn, od wielu miesięcy przekonują zawodniczki Błyskawic Wrocław. Ta młoda drużyna w najbliższy weekend już po raz trzeci w tym sezonie zagra w turnieju Mistrzostw Polski z najlepszymi zespołami w kraju.
Dziewczyny z Ladies Lechia Gdańsk są liderkami już któryś sezon z rzędu, <laughs> także i do tej pory nie dały sobie odebrać złota. I póki co wygląda na to, że to złoto utrzymają. I w drugiej mierze Lwicy z Rudy Śląskiej i Sochaczew, dziewczyny Tygrysice Sochaczew. Te trzy zespoły walczą o medale.
Dla Błyskawic wyjazd na tej rangi zawody to doskonała okazja do zbierania doświadczeń.
Dla Błyskawic jest to turniej bardzo ciężki, w ogóle cały sezon jest ciężki, ponieważ debiutują w tym roku. Jest to dla nas też sprawdzian organizacyjny, ponieważ uczymy się organizować drużynę, kadrę właściwie kobiet. Jest to dla nas nowość właściwie w Polsce jest tylko 11 drużyn.
Paradoksalnie kobiety mają często te cechy takiej zaciętości, waleczności nieco wyżej usytuowane niż mężczyźni. Jest to rzeczywiście specyficzna grupa, ja się dopiero tego uczę, albowiem do tej pory nie miałem kontaktów z jakąś grupą żeńską.
Po dwóch turniejach wrocławianki zajmują 9. miejsce. W Warszawie ich rywalkami grupowymi będą Syrenki Warszawa i Tygrysice Orkan Sochaczew. Już w najbliższą niedzielę na torze wyścigów konnych Partynice Wielka Prezydencka, czyli gonitwa o nagrodę prezydenta Wrocławia.
Nasz pierwszy wyścig o tak wysokiej rangi. To jest najwyższa ranga w ogóle w świecie, kategoria A. Gonitwa pozagrupowa dla najlepszych koni, które się ścigają. No i olbrzymia suma nagród, 87 tysięcy.
Na Partynicach pojawiła się także nowa maszyna startowa, 20-konna, spełniająca wszystkie światowe standardy. Początek zmagań w niedzielę o godzinie 14:15. Wstęp na zawody jest bezpłatny. Już po raz siódmy odbył się turniej piłkarski Turgol, w którym do rywalizacji stanęło 16 ośrodków specjalnych z całego województwa. Zmagania odbyły się na polach marsowych. Wśród uczestników mimo upalnej aury widać było olbrzymie zaangażowanie i radość z gry, a to w sporcie jest najważniejsze. Jakub Mielczarek, do zobaczenia.